Cześć wam wszystkim, z tej strony VeniVidiWicjusz. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, nowa seria RetroWicjusz, czyli powrót do przeszłości. Co będzie się działo w tej serii? W tej serii będziemy omawiali poprzednie wersje FIFA, poprzednie wersje FUTA, piłkarzy, ale ze spojrzeniem na to, dlaczego taki, a nie inny piłkarz ma takie, a nie inne karty, dlaczego jego overall się zmniejsza albo zwiększa. To oczywiście wszystko będzie związane z tym, czy piłkarz się rozwija, czy może już jego lata powoli powodują to, że statystyki na kartach FUT, naszych ulubionych lub mniej ulubionych, się zmniejszają albo zwiększają. Będą też jakieś ciekawostki. Myślę, że wam się spodoba.
Marco Reus, Borussia Dortmund, number 11, midfielder.
Marco Reus to jest jeszcze stosunkowo młody zawodnik, niemniej jednak zdążył już wiele osiągnąć. Zaczynamy od omówienia jego statystyk i kart w fucie. Jak widzicie, Marco Reus w FIFA 10 zaczął od srebrnej karty. Do FIFA 12 grał na pozycji prawy pomocnik. W FIFA 12 stracił jedną gwiazdkę sztuczek, niemniej jednak zaczynał od karty z overallem 79, ale w związku z tym, że dobrze prezentował się w swojej drużynie w ówczesnym czasie w Borussii Mönchengladbach, dołączył do grona zawodników z overallem powyżej 80. W FIFA 13 zmieniła się jego pozycja, grał na pozycji center forward. Niemniej jednak, co widzicie? Jego pace, moi drodzy, a pace w FIFA od dawien dawna to jest po prostu coś, co powoduje, że zawodnik jest dobry, albo bardzo dobry, albo świetny. Więc pace 90 określał już tego zawodnika jako bardzo dobrego. Z czego szczególnie, że karta pojawiła się jako rzadka i 4 gwiazdki sztuczek i 4 gwiazdki słabszej nogi na pozycji środkowy napastnik. Karta znakomita. FIFA 14 zmiana pozycji, lewy pomocnik. Moi drodzy, pace, cały czas pace, 4 gwiazdki sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi gwarantowały, że często widzieliście Marco Reusa na lewym skrzydle w różnych drużynach. FIFA 15, bardzo dobra karta. Uważam, że jedna z kart bardzo handicapowych, ponieważ jak się leci Marco Reusem, moi drodzy, specyficznie się szczeli wprost na bramkarza, no według mnie bramka w 90% gwarantowana. Jeżeli chodzi o karierę tego zawodnika, moi drodzy, to kariera zapowiada się znakomicie, bo on od 2012 jest zakontraktowany w Borussii Dortmund. Teraz kontrakt, który go obowiązuje, będzie działał do 2019 roku. Mówiło się, że może trafić do Realu Madryt, mówiło się, że może trafić do Barcelony, była propozycja od Manchesteru City, był zainteresowany Arsenal, kiedy Theo Walcott zastanawiał się, czy podpisać kontrakt, czy nie.
ponieważ wymagał minimum kwoty 100 tysięcy funtów szterlingów. No niemniej jednak został w Borussii Dortmund i na pewno jej nie opuści, ponieważ usunięto klauzulę odstępnego, więc raczej możemy się spodziewać, że do 2019 roku będzie w tej Borussii Dortmund. I spotkało go też dosyć duże nieszczęście, ponieważ nie mógł pojechać na mundial do Brazylii z powodu kontuzji. Mówiąc o tym, cytuję: muszę czekać kolejne 4 lata, to łamie mi serce, ale takie jest życie i taki jest futbol. Wszystkiego najlepszego dla moich kolegów z reprezentacji, będę ich najlepszym kibicem. Ale kiedy Niemcy wygrywały mundial w 2014 roku, jego najlepszy przyjaciel Mario Götze nie zapomniał o nim i w czasie triumfu reprezentacji Niemiec chodził z koszulką Marco Reusa, dając do zrozumienia wszystkim, że gdyby nie kontuzja, Marco Reus byłby członkiem reprezentacji, która zdobywa Mistrzostwo Świata. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ciekawostki. Teraz zobaczycie sobie, jak wyglądały twarze Marco Reusa, począwszy od FIFA 2009. No i może w FIFA 16 będzie wyglądało tak, jak wam to pokażę na końcu. Moi drodzy, czekam na wasze lajki, czekam na wasze subskrypcje, czekam na wasze komentarze. Zostawcie lajka, pamiętajcie, że tego typu materiały wymagają znowu bardzo dużo montowania i bardzo dużo pracy. Napiszcie w komentarzu, kogo chcecie, żebym w następnym odcinku omówił. No i napiszcie mi, czy seria wam się podoba, czy pomysł wam się podoba. No i mam nadzieję, że się wam spodoba. Trzymajcie się, jesteśmy w stałym kontakcie. Do usłyszenia. Cześć!